Hej, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Pamiętnika Rezultatów z produktem Laminine. Dzisiaj chciałabym przedstawić niesamowitą historię, niesamowitą historię Eleny, która pochodzi z Ukrainy. Jest to kobieta, która przeszła bardzo dużo w życiu, miała wielkie problemy zdrowotne. Jak widzisz na rysunku, na obrazku, miała nowotwór skóry na twarzy. I ten nowotwór w zasadzie był, to był taki skutek uboczny leków, które ona przyjmowała. Ale całą historię tej kobiety zaraz pokażę Tobie w krótkim filmie, który będę tłumaczyć dla Ciebie. Zapraszam.
Hello everyone. My name is Elena Boldereva.
Witam wszystkich.
I'm from Ukraine, and uh, I would like to share my story with you.
Jestem z Ukrainy i chciałabym przedstawić swoją historię.
My story goes back six years when I was diagnosed with an aggressive form of rheumatoid arthritis.
Sześć lat temu byłam zdiagnozowana jako,
And I was really tortured by pain, and uh, the condition was awful.
że mam agresywną formę reumatoidalnego zapalenia stawów.
I couldn't get up from a chair.
I czułam się strasznie. Nie mogłam wstać z, z krzesła, nie mogłam zapiąć swoich guzików, nie mogłam nawet podnieść kubka.
I couldn't button my coat. Uh, I couldn't lift up a cup of tea. Uh, I was prescribed a lot of medications, of course, a lot of immune suppressors, and uh, they brought so many uh, side effects that I left with stroke and cancer on my face.
No i oczywiście dostałam mnóstwo leków, które, które spowodowały mnóstwo, a, spowodowały, że miałam udar, dostałam nowotwór twarzy
When the tumor was removed, the wound didn't heal up because of the low immune system.
i to wszystko nie mogło się zagoić, ponieważ mój cały system immunologiczny był po prostu bardzo, na bardzo niskim poziomie.
And uh, I, I was left in uh, deep depression and uh, real frustration.
Również miałam depresję i byłam sfrustrowana strasznie.
I couldn't know what to do.
Nie wiedziałam, co mam robić.
And uh, of course, I felt like I really lost, literally lost my motivation for life.
No i oczywiście poczułam, że straciłam motywację do życia.
Uh, my family suffered a lot. And uh, uh, the only thing the doctors told me, I should get used to a wheelchair.
Moja rodzina również bardzo to przeżyła. I to, co lekarz powiedział mi, to było to, że powinnam y, zacząć po prostu zakupić wózek i, i, i być na tym wózku.
And uh, I'm really uh, agitated because I uh, don't like remembering those days.
I całe życie być na wózku. I bardzo nie lubię pamiętać tych dni.
Uh, thirteen months ago, my doctor, Natalia Shileka, and she uh, became my sponsor later, uh, brought me the information about Laminine.
Kilka miesięcy temu moja doktor Natalia y, przedstawiła mi produkt Laminine.
And I started from one capsule a day, then two capsules a day, and, uh, for twelve months, I have been taking six capsules of Laminine and four capsules of Omega.
I zaczęłam zażywać jedną kapsułkę dziennie, potem drugiego dnia dwie kapsułki dziennie. I przez dwanaście miesięcy zażywałam dwanaście kapsułek Laminine i cztery omegi.
Uh, from the first week of taking Laminine, and I could walk because I was in bed for so many time, uh, so many years, so much time.
W pierwszym tygodniu zażywania produktu zaczęłam chodzić, bo ja wcześniej cały czas leżałam, nie chodziłam praktycznie i nie mogłam w to uwierzyć.
I, I couldn't believe it. I walked and I felt energy. I was active.
Zaczęłam chodzić i zaczęłam czuć energię, zaczęłam być aktywna.
I didn't need any, uh, day sleep.
Nie, nie, nie musiałam spać po południu, spałam dobrze wieczorem
I restored my sleep, my night sleep. I was very happy, and gradually I, um, felt a lot of positive changes in my joints, in my, um, flexibility of, uh, the whole body.
i byłam bardzo szczęśliwa. I poczułam bardzo dużą, dużo rezultatów, jeżeli chodzi na przykład o moje um, stawy, o moją mobilizację.
Um, recently, I returned to driving.
Um, mogłam się bardziej poruszać i zaczęłam oczywiście, y, wsiadłam za kółko z powrotem.
It was a great event in my family. Uh, and, um, I decided to travel so far, like here from Ukraine.
I postanowiłam, że przyjadę tutaj z Ukrainy do U S A.
Uh, the flight was twenty hours, twenty hours with stops, and I took ten capsules a day of Laminine.
I ten lot trwał dwadzieścia godzin z jedną, z jednym przesiadką.
I felt protected and safe, and five omega.
I wzięłam wtedy dwanaście kapsułek Laminine i pięć omegi, żeby czuć się po prostu bezpieczna i żeby czuć się wspaniale.
As a result, uh, I didn't feel any jet lag. We have ten hours difference in local time with California, Ukraine and California.
I nie poczułam żadnej zmiany czasu, a tam jest y, kilka godzin, dwanaście godzin chyba jest y, pomiędzy Ukrainą a U S A.
I didn't feel any jet lag. I didn't feel any tiredness. I was just normal. It's amazing.
I po prostu nie odczułam tego, czułam cały czas się bardzo dobrze.
And, uh, I'm so happy to come here to express my deep gratitude to the company, to L P G N team, to the president, Vicky Suyanto, who brought Laminine to the world, and of course to the researchers and doctors who did a great job.
Przyjechałam tutaj, żeby, żeby powiedzieć, że czuję bardzo wielką wdzięczność za to, że, że jest ten produkt i dziękuję osobie, która mnie, która mnie do tego, yy, która mi to pokazała.
And I would like to say a special thank you to our amazing, incredible sponsor, Irene, Irene Savchin, who teaches us, who educates us, who loves us like a mother.
Ale również chcę specjalnie podziękować fantastycznej kobiecie Irenie Sawczin, która, która uczy nas, która edukuje nas, która kocha nas jak matka.
Thank you very much, Irene, for bringing Laminine to the whole Russian-speaking world.
I dziękuję Ci, Irena, że y, pokazałaś nam produkt Laminine w Rosji.
Thanks. And, uh, thank you guys for listening.
Dziękuję serdecznie. Ja również dziękuję. W tym odcinku to, to wszystko na dzisiaj i zapraszam na jutrzejsze wideo. Pozdrawiam.